Polska kończy program repatriacji Polaków ze Wschodu, sugerując, że mogą być rosyjskimi szpiegami. Polska może zrezygnować z programu repatriacji osób deportowanych w czasach sowieckich i ich potomków. Nie możemy dopuścić do sytuacji, gdy mamy rosyjskiego obywatela, który ma polską babcię, ale nie wiemy, czy nie jest częścią rosyjskiego K G B, powiedział Maciej Duszczyk. Wiceszef M S W I A podkreśla, że polskie służby muszą wiedzieć, czy aplikujący to naprawdę osoba zainteresowana repatriacją. Sprawą repatriacji zajęła się w listopadzie ubiegłego roku Najwyższa Izba Kontroli. Z raportu wynika, że przy dotychczasowym tempie organizacji osiedlania repatriantów w Polsce, około sześćset osiemdziesiąt cztery osoby rocznie, proces repatriacji oczekujących i zainteresowanych ponad piętnaście tysięcy osób może zająć w ocenie N I K około dwadzieścia dwa lata. W okresie, gdy występowało olbrzymie zainteresowanie powrotem do kraju osób polskiego pochodzenia, od dwa tysiące siedemnastego roku polskie urzędy konsularne były nieprzygotowane pod względem kadrowym i organizacyjnym do ich sprawnej obsługi, wskazano. Teraz, jak donosi brytyjski Financial Times, Polska może w ogóle zrezygnować z programu repatriacji osób deportowanych w czasach sowieckich i ich potomków w związku z obawami o bezpieczeństwo. Maciej Duszczyk przyznał, że trwa przegląd flagowego programu repatriacyjnego pod kątem zagrożenia dla bezpieczeństwa. Zaznaczył, że Warszawa spełniła swoje moralne zobowiązania względem pokoleń zesłańców. Polska odmówi deportowanym są obawy przed rosyjskimi szpiegami. Wiceszef M S W I A podkreśla, że w sprawie nie podjęto jeszcze ostatecznej decyzji, a program może zostać zamknięty w ciągu dwóch najbliższych lat. Nie możemy dopuścić do sytuacji, gdy, na przykład, mamy rosyjskiego obywatela, który ma polską babcię, ale nie wiemy, czy nie jest częścią rosyjskiego K G B. Musimy wiedzieć, czy aplikujący to naprawdę osoby zainteresowane repatriacją. Powiedział Maciej Duszczyk. Dziennik pisze, że wielu ocalałych deportowanych zdołało na własną rękę wrócić do Polski. Od dwa tysiące dwudziestego roku o repatriację zwróciło się siedemnaście tysięcy osób, a siedem i pół tysiąca wniosków czeka na rozpatrzenie. Według szacunków polskich władz około pięćdziesiąt tysięcy osób ma jeszcze prawo do złożenia wniosku o repatriację, trzy czwarte z nich żyje w Kazachstanie, część także w Rosji. Duszczyk przekonuje, że wiele osób, które w ostatnim czasie zwróciły się o repatriację, nie mówi po polsku i urodziło się długo po tym, jak ich przodkowie zostali deportowani. Jeśli jest to czwarte pokolenie, związki z Polską nie są tak silne jak w przypadku pierwszego pokolenia, zaznaczył. Polska rozważa koniec programu repatriacji. Wiceminister zwrócił uwagę, że zamknięcie programu może doprowadzić do masowego składania wniosków na ostatnią chwilę.
Ale też dobrze byłoby wiedzieć, czy mamy pięćdziesiąt tysięcy osób zainteresowanych repatriacją, a nie polegać tylko na szacunkach, dodał. Financial Times zwraca uwagę, że premier Donald Tusk zintensyfikował walkę z rosyjską agresją od czasu objęcia urzędu w grudniu dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. Oprócz szpiegostwa Warszawa oskarżyła Moskwę o cyberataki, a także o organizowanie aktów sabotażu, w tym pożaru w największym warszawskim centrum handlowym w maju ubiegłego roku. Przypomniano też, że w październiku minister spraw zagranicznych Radosław Sikorski zarządził zamknięcie rosyjskiego konsulatu w Poznaniu i ostrzegł innych rosyjskich dyplomatów stacjonujących w Polsce, że oni również zostaną wydaleni, jeśli wezmą udział w wojnie hybrydowej przeciwko Polsce. Źródło: Financial Times.